Dzień dobry, witajcie piękne. Jesteśmy teraz w takim momencie, gdzie miałyśmy za zadanie się na chwilę zatrzymać, osiąść, odpowiedzieć na pytanie, kim jestem, a nie co robię. Wiecie, to doświadczenie sprzed dwóch tygodni jest o tyle ważne, że bez tego nie ruszymy dalej. Więc jeżeli gdzieś jeszcze mm, nie zostawiłyśmy wszystkiego, żeby wyruszyć w tą drogę do swojego serca i do serca Chrystusa, żeby gdzieś na nowo się zachwycić sobą i Nim w naszym życiu, to wróćcie sobie do tego, bo myślę, że to jest na tyle cenne, na tyle ważne, że musimy mieć ten kroczek rozbiegu, żeby, żeby zacząć robić dalej. Słuchajcie, już stoimy. Jesteśmy na takim momencie, kiedy, kiedy się zatrzymałyśmy. I co teraz? Wiecie, jak ja się zastanawiałam nad tym, od czego zacząć ten nasz pierwszy krok w drodze, to jeszcze nie od kroku, <laughs> tylko od tego, na czym stoisz. To znaczy, na czyich nogach stoisz. Czy to są faktycznie już twoje nogi? Czy masz świadomość tego, że, że to są twoje wybory, że to miejsce w życiu, w którym teraz jesteś, to jest miejsce twojego wyboru, to jest miejsce twojej decyzji. Czy to jest jeszcze jakaś kalka, która nam została nałożona przez świat, że my mamy jakieś być, coś robić. Nie wiem, czy to jest kwestia pracy, czy wyboru studiów, czy jeszcze innych życiowych decyzji związanych z rodziną, związanych z dziećmi, związanych z tym, jak w ogóle wygląda to wychowanie. Czy ja tam słucham siebie więcej, czy ja tam słucham Pana Boga? Wiecie, bo bez budowania takiego fundamentu, na którym ja wiem, kim jestem i ja wiem, czego chcę. Może jeszcze nie umiem o to do końca zawalczyć, ale na przykład mam świadomość, że to miejsce, w którym się teraz znajduję, nie jest do końca moim miejscem. Że trzeba coś zmienić, gdzieś pójść. Że tutaj potrzeba też pewnego wglądu w siebie, nie? Czego ja oczekuję, czego ja potrzebuję, o co mi tak naprawdę chodzi. Bez odpowiedzi na te pytania nie zaczniemy tej podróży. Dlaczego? Dlatego, że tutaj chodzi o wolność. Że Chrystus nas stworzył do wolności, do miłości, że odkrywanie własnego piękna nam nie wyjdzie bez tego. Żebyśmy się sobą zachwyciły, najpierw musimy właśnie zostawić to wszystko inne.
Ruszyć na własnych nogach. Nawet jeżeli na razie nie umiesz, to spróbuj porzucić to wszystko, co nie jest Twoje. Też co nie jest Boże w nas. Wiecie, myślę sobie, że mamy naprawdę jako kobiety w dzisiejszym świecie mnóstwo wyzwań, mnóstwo takich rzeczy, gdzie od kobiety się bardzo dużo oczekuje, gdzie ją się właśnie wkłada w jakieś schematy, w jakieś szablony, a mało tu jest przestrzeni na serce, mało tu jest przestrzeni na głębię, na to nasze życie nadprzyrodzone, o które tak naprawdę chodzi. Tak, bo mamy, nie mamy jednej natury. W tym sensie nie jesteśmy tylko ciałem, nie jesteśmy tylko emocjami. Jesteśmy, mamy też ducha, mamy duszę. I dzisiejszy świat nam wkłada takie myślenie, że, że wystarczy się zatrzymać na tych dwóch pierwszych i wszystko będzie w porządku. Nie, bo jeżeli my nie będziemy mieć kontaktu ze sobą, tego wewnętrznego, nie będziemy mieć też przestrzeni na to, żeby mieć ten wewnętrzny kontakt z Bogiem. Dobrze, ale po kolei. <laughs> Więc wracając, gdzie ja jestem? Na czyich nogach dzisiaj stoję? Czy to są faktycznie moje nogi? Czy to jest wybór tego miejsca, na przykład tego zawodu, ale też sposobu myślenia, funkcjonowania, jaki ja faktycznie chcę? Czy dotykam tutaj płaszczyzny jakichś moich grzechów, zranień, a może decyzji kogoś innego, w które zostałam włożona? Gdzie tam, gdzie nie ma wolności, tam ciężko mówić gdzieś o tym, żebyśmy się rozwijały. Nie? W, w listach świętego Pawła jest taki fragment, że do wolności, ku wolności wyswobodził nas Chrystus. To znaczy we wszystkim, co robię, mam być wolna. Do tego jestem powołana, żeby być wolna, żeby zostawiać jakieś mechanizmy, też w sobie, bo tu nie chodzi tylko o to, że możemy odkryć, że kurczę, żyjemy życiem na przykład naszych rodziców, bo oni od nas oczekują pewnych rzeczy, oczekują pewnych wyborów, oczekują sposobu życia, sposobu bycia, albo żyjemy życiem naszego partnera, czy naszego męża, czy naszych dzieci, że wchodzimy w to, co ktoś inny nam nakłada, albo że żyjemy życiem jakichś wymagań społecznych, które nam się wydają adekwatne do roli kobiety, do roli matki może, tak w moim przypadku do roli narzeczonej. Wiecie, dla mnie ta seria teraz jest bardzo osobista, bo mam wrażenie, że my tą drogę pokonujemy razem, że to nie chcę, żeby to też tak było, że ja jestem teraz w takiej pozycji wyżej nad wami, bo nie, nie jestem. Ja się uczę i właśnie do takiego wspólnego uczenia się, wspólnego kroczenia tą drogą was serdecznie zapraszam.
Też zapraszam Was do tego, żebyście się nie bały wchodzić tutaj w jakiś dialog. Ja wiem, że to są filmy, że to jest taka trochę trudniejsza opcja, niż gdybyśmy się spotkały i ze sobą rozmawiały tak twarzą w twarz. Że inaczej się też daje te informacje zwrotne, kiedy, kiedy się nie widzimy, kiedy Wy też nie macie możliwości tak powiedzieć tego po prostu. Ale Was do tego zapraszam. Zapraszam do kontaktu takiego pod filmami, do kontaktu też może w wiadomościach prywatnych, jeżeli któraś z Was tego potrzebuje, że ta seria ma być dla nas, mamy to gdzieś tam tworzyć razem i ta droga jest nasza. Właśnie i wracając do tego, do tego jak stoję. Jeżeli to nie będą moje nogi, jeżeli ja nie będę stała pewnie, albo niepewnie, <laughs> ale już w tym, co wybieram, to nie da się zrobić kroku w stronę siebie, w stronę swojego serca, w stronę Chrystusa, kiedy nie panujemy do końca nad tym, jak stoimy. Kiedy jesteśmy uwikłane w mnóstwo różnych rzeczy. Tutaj wolnością jest Chrystus. Więc jeżeli masz teraz, słuchając tego, taki moment, kurczę, ja nie wiem, jak jest. Ja nie jestem pewna, czy to ja dokonuję tych wyborów, czy to ja jestem w miejscu, w którym chciałabym siebie postawić na ten moment mojego życia. To wróć z tym do Jezusa. To znaczy, to jest droga do Niego, droga do nas, ale też przez Niego. Nie jesteśmy na tej drodze same. Myślę, że to jest najważniejsze, co chcąc być kobietami Boga, stawać się kobietami Boga, potrzebujemy zrobić. Doświadczyć tego, że, że On jest tutaj Panem i przewodnikiem. My mamy słuchać. Więc dzisiaj popatrz na różne aspekty Twojego życia. Też na aspekty w relacjach, na to, jak funkcjonujesz z innymi ludźmi, jak funkcjonujesz sama ze sobą. Tak w kontekście ostatniego naszego pierwszego spotkania w tej nowej serii, na przykład czy odpoczywasz, czy o siebie dbasz, Czy jest taka przestrzeń, w której Ty faktycznie możesz powiedzieć, tak, ja jestem wolna, ja mogę wybierać, jestem świadoma tego, czego oczekuję. Jestem świadoma tego, że na przykład nie będę spełniać czyichś oczekiwań względem mnie. Jestem świadoma tego, że, że czasami nie wiem, jak się zachować i że szukam odpowiedzi. Ja Was dzisiaj do tej wolności zachęcam.
Dziś wyjątkowo mamy niedzielę, nie sobotę. <laughs> Tak jak zaczynałyśmy z reguły w sobotę te nasze spotkania. Dzisiaj jest niedziela. To jest szczególny dzień dla Chrystusa. Spróbujmy sobie przejrzeć się z naszym życiem jak w lustrze i zobaczyć, gdzie mi tej wolności brakuje. I tu nie chodzi o taką wolność rozumianą jako swawolę wszelkich zachowań, o jakieś zerwanie norm, wiem, takie spuszczenie z łańcucha, tak? Nie, chodzi o wolność rozumianą metafizycznie, o wolność, która wypływa z tego, że moje serce nie jest przywiązane do niczego i nikogo poza Jezusem Chrystusem. Więc sobie popatrzmy dzisiaj na to, co mnie zniewala, na to, co mnie zamyka, na siebie samą, na innych, na Boga w relacji ze mną, na moją relację do Boga. Ale też gdzie ja jestem na dzisiaj? Czy to jest moje miejsce, w którym ja sama zechciałam być? Czy to są jakieś konsekwencje działań innych ludzi? Albo moich wyborów, które były na przykład powodowane strachem, lękiem, jakąś obawą przed oceną. Czy to są dzisiaj moje nogi? Tak, żeby wyruszyć już na swoich. Nawet jeżeli będziemy iść bardzo powolutku, to żeby to była taka droga naszego odkrywania kobiecości, naszego odkrywania serca, już bez tych wszystkich rzeczy, które nas ograniczają, zniewalają. Tylko w prawdzie i w wolności, w takim poczuciu, że faktycznie mogę wybierać. Bo do tego zostałyśmy stworzone, żeby być najpiękniejszą wersją siebie samych. Kobieta jest zachwytem świata. Wróćmy sobie do Księgi Rodzaju, jeżeli któraś z nas o tym zapomniała. Przeczytajmy to, jak Pan Bóg się zachwyca nami, Tobą dzisiaj. A chce dla nas wolności. Chce dla nas tego, żebyśmy kroczyły jak najbliżej Niego. Może to dobry moment na sakrament spowiedzi. Może to dobry moment na jakąś refleksję nad relacjami, którymi się otaczamy. Żeby być bliżej Chrystusa i siebie samych.